Witam serdecznie, Basia Górnik, filia pięć Miejskiej Biblioteki Publicznej w Kędzierzynie-Koźlu. Witajcie na kolejnych warsztatach online. Dzisiaj będzie o farbach plakatowych. Takie farby plakatowe są zazwyczaj używane przez Was w tradycyjny sposób, czyli farba, kartka, pędzelek, malujemy. Dzisiaj pokażę Wam parę fajnych sposobów, jak w kreatywny sposób spędzić czas z dziećmi i wykorzystać te farby. Tutaj jest praca, którą wykonałam przy użyciu rolek z papieru i bagietek. To jest mniszek, wersja taka jednokolorowa. Myślę, że dzieciom spodoba się bardziej wersja wielokolorowa. Teraz pokażę, jak zrobić w bardzo prosty sposób taką pracę. Będą nam potrzebne rolki i takie spięte patyczki kosmetyczne. One są spięte tutaj za pomocą gumki, recepturki, ewentualnie może być jeszcze taki pojedynczy patyczek. Co trzeba zrobić? Najpierw najlepiej zaznaczyć dziecku taką linią miejsce, do którego będą odcinać sobie pojedyncze paseczki. Ma nam powstać taki kwiatuszek. Można robić nacięcia albo szerzej, albo wężej, to zależy od Was. Kiedy już mamy zaznaczone, albo sami, albo dzieciom proponujemy, żeby sobie te nacięcia robili. Mogą być szersze, mogą być węższe, ale im więcej jest tych nacięć, tym ta praca będzie ciekawsza i będzie wyglądać ładniej. Kiedy mamy już gotową taką rureczkę, przygotowujemy sobie taki podkład. Ja tu zastosowałam karton, na niego położyłam folię, ale nie jest to konieczne. Co robimy dalej? Wyciskamy sobie farbę. Ja użyję dzisiaj farby czerwonej i żółtej. Tą farbę najlepiej jest sobie rozsmarować. Myślę, że dzieci spokojnie zrobią taką czynność, wykonają, będą się cieszyć. Mogą to nawet wykonać paluszkami. Kiedy już te farby mamy rozsmarowane, przystępujemy do pracy.
Bierzemy sobie taką rureczkę i zaczynając od koloru jaśniejszego moczymy sobie tą rureczkę w farbie. Staramy się, żeby była w miarę jednolicie zafarbowana i teraz delikatnymi takimi ruchami wykonujemy słoneczko. Teraz, jeżeli chcemy uzyskać kolor pomarańczowy, mieszamy czerwony, czerwoną farbę z żółtą, uzyskujemy kolor pomarańczowy i znowu delikatnie dotykamy. Można jeszcze dodać koloru czerwonego i nasz kwiatuszek jest już prawie gotowy. Teraz używamy spiętych gumką bagietek i wykonujemy sobie środek. On może być w dowolnym kolorze. Popatrzcie, wychodzą nam takie kropeczki. Te kropeczki można dodać gdzieś jeszcze tutaj sobie, o, na końcu tego kwiatuszka. Jeżeli macie ochotę, to można jeszcze zrobić czarny środeczek. Wtedy już pojedynczą taką szpatułką uzupełniamy o takie czarne kropeczki. Jak zrobić liście? Można je najzwyczajniej w świecie namalować pędzelkiem, ale ja sobie zajrzałam na trawnik, już rośnie, to jest listek mniszka, więc taki listek sobie moczymy w farbie i odbijamy na kartce. Teraz wystarczy jeszcze domalować, można nawet tą bagietką łodyżkę i kwiatuszek jest gotowy. Można jeszcze tutaj u dołu kartki zrobić trawkę i piękny rysunek gotowy. Jeszcze chciałabym Wam pokazać e, pracę, którą wykonałam za pomocą właśnie tych spiętych bagietek.
Też właściwie powinno się zacząć od najjaśniejszego koloru, bo wtedy ta praca będzie precyzyjniejsza. Robimy sobie takie kropeczki. Możemy dodać jeszcze koloru pomarańczowego. Zupełnie nie wiem, jak taki kwiatuszek się może nazywać, ale może Wy będziecie wiedzieli. I znowu używamy listka lub malujemy, żeby zrobić odcisk. Można dodać łodyżkę i kwiatuszek jest gotowy. Słuchajcie, do dzieła. Tu jest taka moja rada dla rodziców. Pozwólcie dzieciom swobodnie tworzyć, nie narzucajcie im po kolei prac, nie planujcie za nich. Dajcie im się tutaj wyszaleć w tej pracy, bo być może dzięki temu z waszych dzieci wyrośnie kolejny mały Picasso. Ja wiem, że dzieci, kiedy wiedzą po kolei, co mają robić, bo rodzice im zaplanują, te prace tak niekoniecznie wychodzą, więc pozwólcie dzieciom na taką odrobinę szaleństwa, a jeżeli efekt waszym zdaniem nie będzie taki, jak chcieliście, to nie przejmujcie się, uściskajcie wasze dzieci i powiedzcie: hurra, wyszło wam arcydzieło. To wszystko, do zobaczenia, kochani, pa!